Cześć, to Kuba Łukowski. Pokażę Wam teraz, jak krok po kroku kupić karnet na nowy sezon. Wchodzimy na stronę korona-kielce.pl. Następnie naciskamy Kup karnet. Pierwsze co, musimy założyć konto. Tutaj wpisujemy swoje dane. Klikamy dalej. Następnie musimy ponownie wypełnić wszystkie swoje dane personalne. Następnie musimy zaznaczyć pierwsze okienko i naciskamy załóż konto. Następnie musimy potwierdzić założenie konta na naszym e-mailu. Następnie wchodzimy na naszą pocztę. Musimy kliknąć link aktywacyjny. No i tak jak widzimy, nasze konto zostało aktywowane. Następnie musimy się zalogować. I jeżeli chcecie być w kontakcie z klubem, zachęcam do zaznaczenia zgody marketingowej. Tak jak widzimy, jesteśmy na stronie głównej. Naciskamy tutaj ten koszyk. Przekierowuje nas do wyboru biletu, na której trybunie chcemy usiąść. Wybieramy, przypuśćmy, miejsce numer 7. Klikamy koszyk. Następnie musimy nacisnąć przycisk nowa karta. Sprawdzić, czy wszystkie dane się zgadzają. Klikamy zwykły. Następnie idziemy do podsumowania. Klikamy dalej. I teraz przekierowuje nas do płatności. Naciskamy realizuj. A następnie pokażę Wam, jak otrzymać swój karnet. W prawym górnym rogu naciskamy Twoje konto. Następnie zjeżdżamy do zakładki karnety. W prawym dolnym rogu naciskamy tą ikonkę.
Następnie naciskamy przejść do karty. I tutaj mamy dwie opcje, jak chcemy otrzymać nasz karnet. Możemy go wydrukować w wersji papierowej lub na urządzeniu mobilnym otrzymać kartę wirtualną. No i gotowe. Ja już karnety dla swojej rodziny kupiłem. Teraz wasza kolej. Widzimy się na Suzuki Arenie. Do zobaczenia.